Siema, z tej strony Daniela i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w taką grę na Robloxie. To już wam pokazywałem dużo odcinków z tego. Piszcie, czy chcecie z tego serię. Aha, zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami Luba. No niestety nie ma z nami Darka. No ale no nic, dzisiaj gram w tą grę, jak widzieliście na ostatnim z odcinków yy, doszliśmy do trzeciej planszy. Znaczy jeszcze tam nie weszliśmy, nie, bo ja nie chcę tam na razie wchodzić. Ja chcę kasy pozbierać i pokupywać pety, bo to jest moje marzenie. Chociaż petów się mi się nie opłaca, ale kasę mi się opłaca zbierać, bo jak będę w następnym świecie, to wiecie. Muszę mieć kasę, nie? Żeby tam pokupywać trochę pola. Jo, już mam nawet więcej tych łupów, tych biedronek, tego wszystkiego od kasy. No dawaj. Dobra, już mam mniej. No, ale ładnie. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Słowie, ile mamy tego jedzenia. Znaczy no, tych, tych muchów robali. Co ja powiedziałem? Muchów? Jest coś takiego? Nie wiem. Nie wiem. Dobra, idziemy to sprzedać, ale będzie kasiorki. Jo. No, sypło trochę. Ta, i od razu nie mam kasy. czterysta pięćdziesiąt pięć? To na luzie, to, to chwila jest. I już będę miał. Przecież jak już mam dwieście. No dawaj, dawaj, jeszcze troszkę. No już stać. Ale czemu zero? Przecież to kosztowało mniej, gra mnie oskamowała. Łe. O, jakiś niebieski. A może jest fajny? Nie wiem. Może fajny pecik. Pokaż mi, jak ty się zachowujesz. No, taki. Nawet się trochę fajnie zachowuje. Dobra, widzowie, nie chce mi się już tu czekać w tym tym. Nawet tego jaja nie kupuję. Idziemy na następny poziom. Ja muszę przejść najpierw. Przeskocz, przeskocz. Dobra, nie ma. No i wchodzimy. Trójka. Jo.
To ja wysprzedałem. To już po sześćdziesiąt kosztuje? Jesteśmy w mega planszy, widzowie. Po sześćdziesiąt. No przelewki to są stówę? Za mało kasy wziąłem ze sobą. Uuu. Jo, ile kosztuje te jajko? Co jest? Pet kosztuje tyle K? No i nie wiem. Nawet nie widać tego. Tego, gdzie jest... Nie ma tego. Tego, gdzie jest teleporter. Ja, ile to kosztuje? No. No i już nie kasy. Za robuxiki bym to kupił. To kasy to hop, siup, hop, siup i już kupione wszystko. W tej grze. O, czterysta mam. No dobra, nieźle. Ale już mam mało. Pety. Robię opening, więc nazbierajcie mi te tysiąc... Albo nie, nie zbierajcie na razie. Do kogo ja mówię? Przecież te pety nie grają. Co mi się dzieje? Nieważne. Ja mam sobie to. O, tutaj mnie będzie stać. Dobra. Hmm, kupiłbym tutaj trochę. Chociaż... trzysta. Dobra, lecimy. O, dobra, już tu coś widać z teleportera. Dobra, już nazbieracie mi te jajko. Trzeba wam pomóc. Halo, pety. Zbierać, a muszę widzieć. Stówę mam. Ale to trochę kosztuje te jajko. Nawet bardzo kosztuje. Bo już kosztuje tylko sześćset prawie złotych. Eee, nieważne. Hmm. Zbieramy na to teraz. Pety uzbierajcie dwieście pięćdziesiąt. No, dwieście pięćdziesiąt będzie, będzie idealnie. Nawet powiem wam, że uzbierajcie dwieście czterdzieści osiem albo siedem. A. A, już mogę dawno. Nie wiem, nie przeliczyłem dokładnie, ale za to dobry matematyk ze mnie. I Was też. Widzowie. Uwielbiam was. I subskrybujcie, łapeczkujcie, bo to bardzo rozwija kanał. Normalnie całe życie będę nagrywał dla was, jeśli tego chcecie. Może nie całe życie, może nawet w śmierci będę nagrywał. Jezu, co ja gadam. Kurde, co ja mówię? Jestem Ślązok? Nie, jestem Polok. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jakim językiem wolicie mówić. Śląskim czy takim polskim? Ja wolę tym polskim mówić, a nie gadać. Wiecie o tym, że gadać jest po śląsku? Nie? To nie dużo osób wie. Mm. Ale zrobiłem tutaj fajną ścieżkę. O, dobra, kupuję. <laughs> trzysta dziesięć. Cztery mi... Nie, dobra, dwa by mi brakowało. Ta gra skamuje, więc... Serio, obok mnie jest jajo. Aha, czyli muszę wydać na to, żeby się dostać dalej. Nie? Nie. No i niepotrzebnie tu weszłem. sto trzynaście jeszcze. Świetnie. O, ja, jest stać mnie było. Ale akurat potem te, to dałem. Nieważne. Dawajcie pety. Dobra, mam wywalone. trzy, dwa, jeden. No idealnie. Można w to grać. Nie wiem, co tu jest. Nieważne. O. Może tam mnie nie stać. dziewięć to łatwo będzie. No dawajcie. O. Wow, w ogóle ja mam tyle tego, tego, wiecie czego, że to jest masakra. Ja mam sześćset, będę miał siedemset tych robali, no już mam siedemset. To, to są przelewki, widzowie. Coś jest nie tak. A, osiemdziesiąt to nazbierają, chłopsie. Dobra, ten jeden idzie, to już te dwa idą, to już. O. Kolejny pecik będzie. Taki różowy, git. Ale widzowie, jak ja dam te siedemset tych, no to mi miliony wyskoczą. Mało. Mało mi wyskoczyło. Uuu, No. Czyli, że na tamte jajko, co tam jest, trzeba dużo zbierać, to ale to jest dłuższe, więc... Mhm. Dobra, kminie. Ups. No. Nie, gdzie to się te... Żeby jest lepszy problem. To chyba trzeba tam kupywać. Mm. Tak, to trzeba tu. Raczej. O nie. Uj. Jak kupuj to, kupuj to, jeszcze trochę kasy i będzie kupione. No. Widzowie, tu jest pięćdziesiąt pięć, ja mam pięćdziesiąt pięć. Już nie mam. Ale i tak mnie oskamowali, wzięło mi więcej, ta gra jest tam. Wiesz, no przecież mam. Nie wkręcaj mnie. Mówię do gry oczywiście, widzowie. Nie, ale tak serio mówię do gry. I dawaj, dawaj. O, no to dobra, nie stać mnie. Pety, działajcie. Dobra, mam wywalone. O. No, no, no. Jak który mi się bardziej opłaca? Raczej to. dwieście osiemdziesiąt. Dobra, nieważne. Czekam. Jak zbieram miliony. Czy... A to się łatwo zbiera te, te, patrzcie. Jeden daje stówkę aż. To się tak łatwo zbiera, że... Oho. Kupuj. Jo. Dobra, już możemy kupić jajko, ale nie na te jajko zbieraliśmy, ani nie na tamte. W ogóle na jajko nie zbieraliśmy. Żebym nie opierał o ścianę, dobra. Ha, raz, ha, dwa, ha, trzy, cztery, pięć, sześć. Uuu. Dobra. Dalej. No szybko, ludzie. Okej. Ale to i tak nie starcza. Musicie więcej pety. Dobra. Starczy. I znowu nazbierajcie pety. Mm, ile jeszcze? No to mam siedemdziesiąt. Psa.
No, no dobra, stać mnie. Daj mi, daj mnie stać. Oczywiście mówię do gry. Nie mówisz. Widzowie, widzowie. Ale robię króciutkie cięcie, więc papa. Widzowie, było krótkie cięcie tylko z jednego powodu. Darek dzwonił do drzwi. Hej Darek, przywitaj się.
Siema.
No widzowie. Więc ja nie wiem, jak ja się cieszę, ale muszę skończyć ten odcinek.
A co to jest?
No taka gra w pająkach. I w ogóle...
To jest tak samo jak te pszczoły, nie?
No coś takiego. Jakby. A, bałwan. No i widzowie, dzisiaj sobie gramy.
A czemu ty masz na plecach mini bałwan?
To nie są bałwany.
Znaczy no pająki, nie?
To nie są pająki.
Co to jest?
No, to nie, to jest to, co zbierasz na tym, na sieci.
Ludzie?
Takie, ale nie pytaj się.
Pieniążki?
Eee, no. O, mogę kupić, znaczy nie stać. <gasps> Nie, ja wydałem przez przypadek. I teraz mam pająki.
A po co są pieniądze?
No, żeby się rozwijać. Tu są pety, można kupować w takich jajkach.
Wiem, tak samo jak pszczoły.
Widzowie, fajna gierka.
Ja nie sponsoruję, tylko chyba, że nawet jest z tej samej firmy, od tej, od tej samej osoby.
Ała, ale nie rób. Dobra, się sobie. No widzowie, zbieramy, zbieramy.
Aha, bo to są biedronki.
Nie. Dobra, kupujemy to. Kupujemy to. I teraz ciekawe, ile to kosztuje?
pięć ka.
Muszę zbierać. Zbierać, widzowie, jak to nazbieram, to, to już będzie koniec odcinka. No i kolejne odcinki nagrywamy z Darkiem. No widzowie, widzowie, widzowie.
Ale teraz może będzie Pet Simulator. Tak dla odmiany, bo miała być seria, ale widzę, że jakoś to...
Nie, pralki będą.
Nie.
Albo te wypieki.
Nie.
Sobie nie lubisz wypieków.
Nie, już. Dawaj, bo miała być seria z Pet Simulator.
No to zaraz, ale ty nagrywasz.
No, nagrywam sobie Pet Simulator.
Ja nie nagrywam.
No, razem nagrywamy.
No dobra. Pet Simulator nagramy.
Otwórz te jajko.
Hmm. Zmarnowałem właśnie kasę. To się bardzo nie opłaca.
Brown Spider.
No ja na to mówię gówno.
Gówniarz, zbieraj.
<laughs> No jedna ta. Dobra, musimy nazbierać. Wszystkie pety razem ze mną muszą nazbierać to. Trochę to potrwa.
Andrzeje, a ty gówniarze, to roboty.
Nie, gówniarz to jest taki brązowy. Bo on jest najsłabszy właśnie. Ten brązowy.
A to jaki, a to ty na swoje te takie normalne, to jak nazywa?
Ten jest najlepszy. Generalnie ten się nazywa haker, ten się nazywa pro, ten pro. No a ten...
A tamten gówniarz.
No.
Gówniarz to roboty.
Są też, są też nuby i są też gody.
A ty masz hakera, czyli słabszy od ciebie.
No mam też gody.
Ale to są twoje najlepsze.
Nie, to nie są moje najlepsze.
No to pokaż te najlepsze.
Tylko nie wiem, gdzie są. Musiałbym iść na inną mapę, ale nie chce mi się tego robić. Bo to trochę minie. Dobra, pięć ka już jest.
Pięć sześćset.
No ale...
A tu odblokuj po drodze jakieś pląski. Tam jest kolejne jajko.
Tak, ale mi się nie opłaca, bo trzy pety tylko y, te się zajmują. Na zawsze. A rozumiesz, o co chodzi?
Tak, tylko trzech petów możesz używać.
No. Na następnej planszy. Na tej to mogę mieć nawet milion petów. Rozumiesz?
Tak, możesz mieć milion petów, ale tylko możesz trzech używać.
No. Trzy są takie na zawsze. Dobra. Hmm, czwarty level. Widzowie, to by było na tyle. Mm, jeszcze to pozbieram. Dobra, nieważne. Ja was żegnam. To by było na tyle. I pa, pa.